Na zakończenie parę informacji na temat samego egzaminu. Super ważne, wszystko co tutaj przedstawiam jest na chwilę nagrywania tego kursu, ale warto by było zajrzeć na prezentowane tutaj strony i przejrzeć w ogóle stronę finops.org przed swoim własnym egzaminem, żeby sprawdzić, czy przypadkiem coś się nie zmieniło. FinOps Foundation w ramach swoich usług daje Ci do dyspozycji cały opis FinOps Frameworka, tak jak został on zaprojektowany właśnie przez FinOps Foundation, a do tego masz jeszcze do dyspozycji kilka materiałów szkoleniowych. Po pierwsze, możesz tam wykupić kurs e-learningowy, który przynajmniej w czasie, kiedy to ja ten kurs e-learningowy przerabiałem, był po prostu czytanką. Tak więc do przemyślenia jest, czy może nie lepiej byłoby przejrzeć po prostu dokumentację frameworka, która jest dostępna za darmo i też polega tylko i wyłącznie na przeczytaniu odpowiednio dużej liczby artykułów. Ale oprócz tego FinOps Foundation zaprasza też na szkolenia z instruktorem. Takie typowe, standardowe, normalne szkolenia. Pod tym więc względem można by powiedzieć, że tak w sumie to my dla siebie stanowimy pewną konkurencję, bo ja tutaj zaprosiłem na moje szkolenie w postaci e-learning i starałem się jak mogłem, żeby to szkolenie było krótkie, treściwe i wartościowe. W ramach takich pakietów szkoleniowych można sobie też kupić podejście do egzaminu, ale egzamin można też kupić całkiem osobno. No to może parę uwag na temat tego egzaminu. Od momentu zakupu vouchera mamy 12 miesięcy na podejście do egzaminu. Jeśli egzaminu nie zdasz przy pierwszym podejściu, to masz jeszcze dwie darmowe próby. Byleby się tylko zmieścić w tych 12 miesiącach od chwili zakupu. Egzamin trwa 1 godzinę i mamy 50 pytań. Może to brzmieć trochę przerażająco, bo wygląda na to, że na jedno pytanie mamy raptem trochę więcej niż jedną minutkę, ale oznacza to też mniej więcej tyle, że te pytania są krótkie, zwięzłe i powiedziałbym dosyć uczciwe. Nie ma w nich jakichś zdradzieckich kruczków. Żeby zdać egzamin, trzeba zdobyć 75% punktów. Wynik zobaczysz od razu po zakończeniu tego egzaminu. No i teraz najfajniejsza rzecz. Ten egzamin jest not proctored, to znaczy nie musisz włączać kamerki, nie musisz sprzątać pokoju, tylko po prostu w wolnej i wybranej przez siebie chwili wchodzisz na stronę i rozpoczynasz egzamin. Jeżeli gdzieś tam pod ręką masz jakieś materiały pomocnicze, to żaden problem, możesz sobie z nich korzystać. W sumie całkiem podoba mi się takie podejście. Kiedy egzamin zdasz, otrzymasz certyfikat, a ten certyfikat jest ważny 2 lata, a po tych 2 latach egzamin należałoby powtórzyć. Całkiem jak szczepionkę. Coś mi się zdaje, że FinOps Foundation dobrze dba o swoje finanse. Nowy egzamin co 2 lata, dobry ruch biznesowy. Pamiętaj, żeby przed podejściem do egzaminu samodzielnie przeczytać tą stronę, bo warunki egzaminu mogły się z czasem zmienić. Gdyby tak było, możesz mi też zostawić notkę pod tą lekcją, żebym w odpowiedni sposób dał znać innym. Czy warto zdawać egzaminy i zdobywać certyfikaty? Moim zdaniem warto. Patrzą na to zarówno klienci, jak i rekruterzy. A ja egzamin traktuję jeszcze też jako potwierdzenie, że rzeczywiście czegoś nowego się nauczyłem. Tak więc trzymam kciuki za powodzenie na egzaminie.